Hyundai i czterdzieści, silnik C R D I. Klapy się zaczęły kończyć. Tak to wyglądało. Uszkodzony jest sam ten taki mechanizm zaczep. Wykręciłem przed chwilą, tu główka wchodziła i to jest zerwane. Jakiś zestaw naprawczy zamówię razem z ścięgnem. I tak przy rozbieraniu on tam coś mocy nie miał, trochę dziwnie pracował. Ściągałem to, żeby wyjąć. Poznaczyłem sobie krzyżyk, krzyżyk, podciśnienie i ten wężyk delikatnie ściągnąłem. Jest jedna z przyczyn, która może go upośledzia, up, pfu, kurde, upośledzać, że nie ma mocy. Ten wąż już jest wykończony. Także tutaj kawałek węża podciśnienia. Tutaj zestaw, zobaczę, czy znajdę do Hyundai'a. Myślę, że coś tam będzie. I do wymiany powinno działać. A przy okazji jeszcze rolka. Tutaj jest wytarta i pasek do wymiany, bo widać poząbkowany. Także krótka naprawa.